Paryż, rok 1860. Miasto w otchłani przemian. Rewolucja przemysłowa odmienia oblicze codzienności. W tej erze postępu pojawia się nowa świątynia, dom towarowy. Oto Dama Kameliowa, pióra Émile'a Zoli. Zola maluje żywy obraz ambicji, miłości i pokus konsumpcjonizmu. Wkraczamy do świata, gdzie gazowe latarnie rozświetlają szerokie bulwary. Wybierzcie się z nami w samo serce zolowego Paryża. Sprawdźcie opis, aby odkryć specjalne oferty od naszych partnerów i skorzystać z promocji. Au Bonheur des Dames to nie tylko opowieść. To odbicie nadziei i obaw społeczeństwa w obliczu zmian. W centrum tej historii poznajemy Denise Baudu, młodą kobietę z prowincji. Przybywa do Paryża w poszukiwaniu lepszego życia. Z odwagą stawia czoła wyzwaniom wielkiego miasta. Octave Mouret, ambitny właściciel domu towarowego, uosabia ducha tej nowej ery. Poprzez ich splątane losy Zola zgłębia złożoność relacji między ambicją a miłością. Przygotujcie się na zanurzenie w tej ponadczasowej historii. Pociąg wjeżdża na stację, wypuszczając kłęby dymu z lokomotywy. Para miesza się z wilgotnym powietrzem i powoli rozprasza. Denise schodzi z pociągu, trzymając w ręku małą walizkę. Wszędzie wokół gwar miasta. Dorożki turkocą po bruku, handlarze zachwalają swoje towary, a w powietrzu słychać gwar rozmów. Denise od lat marzyła o tym momencie, o tym, by opuścić rodzinną wieś i rozpocząć nowe życie w mieście. Teraz jest tutaj, gotowa wziąć los we własne ręce. Słyszała o Au Bonheur des Dames, wielkim domu towarowym, w którym chce pracować. Z walizką w dłoni Denise zaczyna przedzierać się przez zatłoczone ulice Paryża. W miarę jak Denise zbliżała się do celu swojej podróży, ulice stawały się coraz szersze, aż w końcu ujrzała to. Au Bonheur des Dames stanął przed nią, symbol luksusu i handlu. Ogromne witryny przepełnione pięknymi tkaninami i najnowszymi modami przyciągały ludzi jak magnes. Denise nigdy czegoś takiego nie widziała. To była świątynia konsumpcjonizmu, miejsce kultu sztuki handlu. Czy uda jej się znaleźć swoje miejsce w tym nowym, skomplikowanym świecie?
Au Bonheur des Dames było czymś zupełnie innym niż wszystko, co Denise widziała do tej pory. Czas małych, ciemnych sklepików przeminął. W ich miejsce pojawiły się te nowe, przestronne sklepy, zalane światłem wpadającym przez wielkie witryny. To była nowa era w handlu detalicznym, era domów towarowych. Każdy dział był jak osobny świat, oferujący nadmiar towarów od najnowszej paryskiej mody po egzotyczne perfumy. Meble wszelkich kształtów i rozmiarów. Te sklepy sprzedawały coś więcej niż tylko produkty. One sprzedawały marzenia o sukcesie i awansie społecznym, niczym galeria Wiktora Emanuela II w Mediolanie. Denise, rozglądając się wokół, czuła się nieco przytłoczona tym wszystkim. W Au Bonheur des Dames wszystko było zaprojektowane tak, aby uwieść zmysły. Delikatne tkaniny połyskiwały w świetle gazowych lamp. Powietrze było przesycone zapachem drogich perfum, obiecujących życie w luksusie. Każdy przedmiot był wyeksponowany w tak kuszący sposób, że nawet najzwyklejsze rzeczy wydawały się wyjątkowe. Zola w sugestywny sposób opisał szał zakupów, który ogarnął ludzi poszukujących okazji. Dla Denise ten niezwykły sklep był zarówno szansą, jak i wyzwaniem. Pierwszy dzień Denise w Au Dame okazał się prawdziwym skokiem na głęboką wodę. Przydzielona do działu bielizny, gdzie miękkich jedwabi przysłuchiwała rozmowom innych pracownic. Codziennie to nieustająca karuzela sprzedaży, targowania i żonglowania ilością z jakością. W sklepie panował ogromny ruch. Gdy tylko drzwi się otwierały, sklep wypełniał się po brzegi klientami spragnionymi zakupów. Mimo przeciwności losu, Denise nie dawała za wygraną i z odwagą stawiała się nowym wyzwaniom. W miarę upływu dni, a potem tygodni, Denisa zaczęła wtapiać się w rytm tego ogromnego sklepu. Jej uprzejme i pomocne usposobienie zjednywało jej sympatię niektórych klientów. Mimo to nie mogła oprzeć się wrażeniu, że jej praca jest stale obserwowana i oceniana. Niewidzialna, ale wszechobecna była aura ambitnego właściciela tego imperium, Octave'a Moureta. Jego portret, dumnie wiszący w pokoju pracowników, był stałym przypomnieniem o wysokich standardach panujących w sklepie. Intuicja podpowiadała jej, że ich ścieżki wkrótce się przetną, ale jak potoczy się to spotkanie, pozostawało na razie tajemnicą.
W damskim raju życie toczyło się w zawrotnym tempie. Nieustanny potok klientek, sterty materiałów sięgające sufitu, a Denise w wirze pracy, tak pochłonięta obowiązkami, że nie zauważała, że coś wisi w powietrzu. A jednak coś się zmieniło. Niewidzialna siła zaczęła wpływać na jej codzienność. Wszystko zaczęło się od spojrzenia. W gęstwinie tłumu jej oczy spotkały się z oczami Octave'a Moureta. Jego wzrok, zazwyczaj tak opanowany i poważny, teraz skupiony był na Denise i czaiło się w nim coś dziwnego. Denise szybko odwróciła wzrok, a jej serce zabiło mocniej, przepełnione mieszanką strachu i ekscytacji. Denise starała się ignorować drwiny Klary, ale policzki płonęły jej rumieńcem zażenowania. Jakie to upokarzające! Czemu Octave Mouret, ten magnat, ten szanowany człowiek, miałby zwracać uwagę na zwykłą sprzedawczynię? Ale ziarno wątpliwości zostało zasiane i kiełkowało w jej umyśle. Zawsze, gdy Mouret przechodził obok, czuła na sobie jego spojrzenie, a serce zaczynało jej bić jak oszalałe. Wydawało się, że Mouret również uległ urokowi tej cichej i skromnej dziewczyny. Octave Mouret był ucieleśnieniem siły i ambicji. W damskim raju pojawił się niczym burza. Posiadał niezwykłą umiejętność odczytywania pragnień swoich klientów i przekształcania zwykłych przedmiotów w obiekty pożądania. Dla Denise był postacią tajemniczą, pełną sprzeczności, wręcz onieśmielającą, a jednocześnie dziwnie pociągającą. Z cienia Denise obserwowała go, próbując przeniknąć maskę, którą tak pieczołowicie budował wokół siebie. Był pasjonatem swojej pracy, a jego każde słowo, każdy gest emanowały niezachwianą pewnością siebie. Jednak pod tą fasadą doskonałości Denise wyczuwała coś więcej, delikatność skrywaną za jego pewnością siebie. Z każdym tygodniem Mouret czuł coraz większe zainteresowanie Denise. Często ją odnajdywał, by podzielić się swoimi przemyśleniami, opowiadał o marzeniach i o Paryżu, który tak dobrze znał. Początkowo Denise była nieufna, jednak z czasem uległa jego inteligencji, przenikliwości i umiejętności słuchania. Po raz pierwszy w życiu Mouret pożądał kobiety nie dla jej pieniędzy czy pozycji, ale dla niej samej. Szczerość i dobroć Denise wyróżniały ją na tle sztuczności kobiet z jego świata. Mimo to Mouret nauczył się ukrywać swoje uczucia, był niczym zamknięta księga.
Bliskość Moureta wywoływała w Denise dziwne uczucie niepokoju. Trudno jej było skupić się na obowiązkach, czując na sobie jego przenikliwe spojrzenie. Ich spotkania były krótkie i rzadkie, ale za każdym razem iskrzyło od niewypowiedzianego napięcia. Przelotne spojrzenie w tłumie, przypadkowy dotyk palców podczas pokazywania towaru, cichy komplement wymuszony pracą. Wszystko to przyspieszało bicie serca Denise i sprawiało, że brakowało jej tchu. Jednak przepaść społeczna między nimi była ogromna, przypominając im bezustannie, że my nigdy nie będzie istniało. Z biegiem czasu Denise coraz mocniej walczyła z uczuciem, jakie budził w niej Mouret, wiedząc, że nawet jeśli byłaby to miłość, to skazana na porażkę. Rozdział drugi. Ciężar tajemnic. Plotka rozniosła się po sklepie lotem błyskawicy, a zaczęło się od spojrzenia, wymownego spojrzenia jednej z pracownic. Wkrótce wszyscy o tym mówili. Panna Klara z właściwą sobie fantazją roztaczała opowieści o zauroczeniu pana Moureta młodą Denisą. Denisa, zawstydzona, próbowała ignorować te szepty. Raj dla pań, błyszczący symbol luksusu i obietnicy lepszego życia, był odzwierciedleniem Paryża w trakcie przemian. Zola ukazuje nam ten proces przekształcania miasta w całej okazałości. Nowe aleje przecinają stare dzielnice, latarnie gazowe rozświetlają noc, a nowości zachwycają tłumy. Ale ten postęp miał swoją cenę. Zola przeciwstawia blask raju dla pań trudnościom, z jakimi borykają się małe sklepiki. Tradycyjny styl życia zanika, nie mogąc sprostać konkurencji ze strony wielkich domów towarowych. Denise, rozdarta między tymi dwoma światami, staje się symbolem tego konfliktu. Dostrzega szanse, jakie niesie ze sobą raj dla pań, ale jest też świadoma ofiar ponoszonych na drodze ku nowoczesności. Jej sumienie, zakorzenione w sprawiedliwości i współczuciu, staje przed moralnym dylematem tej nowej ery konsumpcjonizmu. Jej oczami Zola zadaje nam pytanie, ile jesteśmy gotowi poświęcić w imię postępu? Czy potrafimy otworzyć się na nowe, nie niszcząc starego? Te pytania, aktualne w czasach Zoli, nie przestają nas nurtować także i dziś, gdy już dawno zamknęliśmy ostatnią stronę powieści.
Zola mistrzowsko przedstawia ciemną stronę życia w Paryżu, niezadowolenie kryjące się za fasadą postępu. Podczas gdy domy towarowe takie jak Au Bonheur des Dames prosperują, na ulicach ludzie walczą o przetrwanie. Zola ukazuje nam ubóstwo, rozpacz i wyzysk tkwiące w tym nowym systemie ekonomicznym. Sklep staje się metaforą społeczeństwa. Za zasłoną luksusu i pokus kryje się pragnienie ambicji i sukcesu. Bezwzględna konkurencja, pracownicy walczący o uwagę Moureta i klienci pochłonięci gorączką zakupów. Denise, o silnym morale, jest coraz bardziej zaniepokojona tym ukrytym wyzyskiem. Widzi na własne oczy cenę, jaką płacą pracownicy i cenę, jaką płacą konsumenci, ulegając pokusie i zachciankom. Oczami Denise Zola ukazuje nam, że postęp często idzie w parze z ofiarami. Zachęca nas do spojrzenia poza blask i przepych nowoczesności, do konfrontacji z brutalną rzeczywistością nierówności i wyzysku. Pani Bovary pozostawia w nas niezatarte wrażenie, a poruszane w niej kwestie wykraczają daleko poza XIX-wieczne ulice Paryża i pozostają aktualne do dziś. Podróż Emmy od naiwnej dziewczyny ze wsi do kobiety blaski i paryskiego życia uczy nas ponad lekcji o ambicji, miłości i pokusie konsumpcyjnej. Ta zmusza nas do refleksji nad sprzecznościami naszych pragnień i konsekwencjami naszego głodu konsumpcji. Historia Emmy przypomina nam, że prawdziwe szczęście nie tkwi w dobrach materialnych, ale w naszych wartościach i współczuciu dla siebie nawzajem. To przesłanie jest równie aktualne w dzisiejszych czasach, jak za czasów Flauberta. Dziękujemy za dołączenie do nas w tej podróży przez panią Bovary. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zostawić łapkę w górę, aby nie przegapić kolejnych fascynujących dyskusji o literaturze. Spodobał Ci się ten film? Więcej informacji i ciekawostek znajdziesz w opisie poniżej.